O, już późno, idę ją budzić do przedszkola. Wstawaj, bo się spóźnisz do przedszkola. Ale ja śpię, nie budź mnie, mamo. Za godzinkę wstanę, na pewno jest szósta rano. Za godzinkę to ominie cię fajna zabawa w przedszkolu. Ale co, jaką zabawę? Ja chcę być na tej zabawie. Jaką, jaką? Proszę, mamo, powiedz. No nie mów, że zapomniałaś, że macie dzisiaj wycieczkę mm, do lasu. Serio zapomniałaś? Dlatego cię budzę tak wcześnie, żebyś zdążyła. Okej, ty się ubierz, a ja czekam na ciebie na dole. Już ci spakowałam y, plecak. Okej, okej, już biegnę się ubrać.